Dzień dobry. Szpinak to warzywo z rodziny szarłatowatych i pochodzi z Azji. sto gramów produktu dostarcza dziewiętnastu kilokalorii, około pół grama węglowodanów, mniej niż pół grama tłuszczu, prawie dwa i pół grama białka, około dwa gramy błonnika i mniej niż pół grama soli. Szpinak zawiera takie składniki mineralne jak potas, sód, magnez, wapń, fosfor, żelazo, mangan, cynk i selen oraz witaminy z grupy B, w tym kwas foliowy. Inne substancje zawarte w tej roślinie to flawonoidy oraz karotenoidy, takie jak luteina, zeaksantyna i beta-karoten. Są to nie tylko przeciwutleniacze, ale także substancje o działaniu przeciwzapalnym. Związki te wpływają bardzo korzystnie na stan układu krążenia, zapobiegają miażdżycy oraz nadciśnieniu tętniczemu. Luteina i zeaksantyna odpowiadają przede wszystkim za prawidłowe funkcjonowanie narządu wzroku. Wprowadzenie szpinaku do diety znacznie obniża ryzyko zachorowania na zwyrodnienie plamki żółtej. Warto przy tym wspomnieć, iż luteina ulega degradacji pod wpływem ciepła. Dlatego najlepiej spożywać liście w formie surowej. Obecna w szpinaku witamina C ułatwia wchłanianie żelaza, które jest potrzebne do budowy czerwonych krwinek. Szpinak zawiera także błonnik, który poprawia pracę jelit. W liściach szpinaku zawarte są szczawiany, mogące przyczyniać się do powstawania kamicy nerkowej. Niekorzystne działanie szczawianów można zniwelować przez dodanie mleka bądź śmietany do potraw przyrządzanych na bazie szpinaku. Ze względu na sporą ilość kwasu foliowego szpinak jest polecany kobietom w ciąży. Z uwagi na niski indeks glikemiczny oraz bardzo niewielką ilość węglowodanów może być swobodnie spożywany przez osoby z cukrzycą. Procesy kulinarne mają istotny wpływ na wartość odżywczą szpinaku oraz jego potencjał antyoksydacyjny. Dla przykładu blanszowanie obniża poziom polifenoli oraz kwasu askorbinowego. Największy potencjał antyoksydacyjny wykazują świeże liście, które można dodawać do sałatek. Można je także stosować jako farsz do pierogów, naleśników lub dodatek do mięsa czy makaronu.